Please approach SCP-173 for testing.
Kopycia, moi drodzy, z tej strony Jeff. Jak już pewnie mogliście zobaczyć, nazwa mojego kanału uległa zmianie. Od tej pory jestem Jeffrey X, Jeffrix, Jeff X, Jeffrey X, czy jakkolwiek byście chcieli mnie nazywać. I tak, dzisiaj jest nowy rysunek. I od dziś startuje nowa seria na kanale. Tak, i będę rysować choroby psychiczne jako kucyki. Zapraszam Was na kucykową wersję depresji. Teraz trochę powiem o samej chorobie, ponieważ sama się męczyłam z depresją swego czasu. I tak, depresja jest głównie spowodowana lękiem albo po prostu stanem psychicznym chorego. Depresja jest to choroba, która zaburza rytm życia. Nie można po prostu wyjść z depresji. Z depresją należy walczyć. A zaburzenia wszystkiego, typu zaburzenia snu, równowagi emocjonalnej, to jest po prostu taki bardzo niechciany efekt uboczny. Kiedy jest się chorym na depresję, odczuwa się chaos. Nie wiadomo do końca, czy jest się dziś w dobrym humorze, w złym, czy może w takim samym jak 2 dni temu. Ponieważ, no, jak już powiedziałam, odczuwa się kompletny chaos. I przez to chorzy często się okaleczają. Przez co ja też już przeszłam. Ja wyszłam z depresji, ale to przez to, że znalazłam swój cel. Zaczęłam chodzić na jogę, to też mi bardzo pomogło. Jednak każdy organizm jest inny. Jednemu pomoże joga, innemu pomoże na przykład gra w jakieś strzelanki, czego ja nie popieram. Ale to nie znaczy, że to jest złe. Choremu najłatwiej jest powiedzieć: ogarnij się, nie jest aż tak źle, zawsze mogło być gorzej. Jednak osoba, która nigdy nie przeszła przez depresję, albo chociaż nie miała objawów, nigdy tego nie zrozumie. Depresja to bardzo poważna i zabójcza choroba. Odbiera ona życie wielu setkom osób.
Naprawdę, to jest aż nie do pomyślenia, ile osób odbiera sobie życie przez zwykłe problemy z rówieśnikami w domu, czy po prostu to, że nie dają sobie rady. No ale dobrze, powiedziałam już trochę o chorobie, to teraz przyszła pora na opowiadanie troszkę o rysunku. Tak, mój rysunek to jest kucyk cały w takich, jakby to nazwać, bazgrołach. Taki typowy chaos, żeby pokazać powagę tej choroby. Takie kreślenia, jakieś bazgroły i właśnie takie chaotyczne linie odbiegające od tego wszystkiego. To był mój cały zamysł rysunku, żeby pokazać, jak niebezpieczna może być ta choroba. Jednak nie wiedziałam, jak pokazać niebezpieczeństwo, więc zrobiłam czarnego kucyka, czarne te bazgroły. I tak, kucyk nie ma ani grzywy, ani ogona, ponieważ pokazuje chorobę, a nie typowego, normalnego kucyka, który po prostu sobie idzie. Tak miał się prezentować cały rysunek. Jednak coś mi nie pasowało, czegoś mi brakowało. Postanowiłam zrobić glitch. Czyli wiadomo, takową właśnie, no, usterkę. Bo depresja to jest niebezpieczna choroba i może być traktowana również jako usterka. Dlatego jest zgliczowany kucyk, właśnie w takiej formie chaotycznej, żeby no po prostu pokazać całą tą chorobę. Postanowiłam też zrobić tło. Na początku miało być niebiesko-czerwone, żeby pasowało do glitch, ale jednak zmieniłam je na szare i też je bardzo zgliczowałam. Więc tak wygląda prawie gotowy rysunek. Zrobiłam jeszcze czerwone oko, żeby pokazać powagę całości. Za chwilę się podpiszę, no właśnie. Sam podpis też postanowiłam zgliczować. Więc kopia podpisu, przesunięcie go trochę w bok i pomalowanie na inne kolory. Moim zdaniem rysunek wygląda bardzo fajnie, ale Wy możecie podzielić się swoją opinią w komentarzu. No to kopycio, do następnego filmiku i cześć!